Myśl więc o mnie jako nieskończonym majestacie, nieskończonym geniuszu i wszechmocy Bogu ukrytym przed twoimi zmysłami, a nie jako o małej hostii. Tam jest taka moc, gdyby ona cię objawiła, to Pani Beatko, umierasz, nie ma ciebie, nie do wytrzymania. To są dziś takie przestrzenie. To coś takiego, jak kiedyś nam pierdyknie słońce, to nie będzie ziemi. Rozumiecie? Bo jej obrzeża, my się znajdziemy na skraju wysokich temperatur po kilkadziesiąt tysięcy. I zapamiętajcie sobie, że amerykańskie hacapy, nie wiadomo co rosyjskie czy chińskie, to w ogóle nic nie znaczy. Tak jak każdy z nas niczym jest wobec majestatu Boga i wobec Jego potęgi. Mała bakteria cię ugryzie i umierasz.